Cube Droid Saves the Galaxy. Siema, z tej strony Dawid Bikes, to jest pierwszy odcinek z nietypowych gierek. Teraz będą gierki z dzieciństwa mojego, z... które będę grał wszystkie. To jest pierwsza z nich, później będą następne. Nie wiem, ile ich wyjdzie, ale trochę ich może wyjść. Eee, to nie będą długie serie, to będą max trzy odcinkowe yy, z jednej gierki. Trzy odcinków z jednej gierki. Dzisiaj na pierwszy bieg wrzucam Cube Droid Saves the Galaxy. Eee, jutro, yy, jutro będzie kolejny odcinek, bo to jest naprawdę zajebista gierka, tylko powiem wam, że ona jest w chuj ma- stara, mała, jakby, bo ja musiałem to na I Y browser, jakby wiesz, I osiem browser, no I Y. Jezus. Co ja gadam? E osiem browser. Tak się gada. Więc po angielsku jak powiedziałem, I osiem po prostu, nie? Bo tu jest, są właśnie te stare gierki z Flasha, bo gdzieś to jest gra z Flasha, a teraz już nie jest jakby to... Nie, nie da się to normalnie na stronce sobie zagrać. I żeby zrobić ten ekran, co macie dokładnie teraz, taki rozszerzony, cały, to jest po prostu jakaś magia, ile ja się... To normalnie jest takie małe, a musiałem to tak rozszerzyć, żebyście mieli na Full H D. Przecież to, to X D, nie? Ale dobra, dałem radę. Więc trochę wyciszyłem gierkę, musi-, musiałem naprawdę wiedzieć, że tę gierkę, bo ona była mocna. Ale ona jest zajebista. I mam na-, tu, tutaj... Kurwa, ja kiedyś to przeszedłem chyba. Dobra, nieważne. Nieważne, tego nie było. E, ja oczywiście to kiedyś przechodziłem wiele razy. Też ostatnio nawet sobie wspominałem, ale to ostatnio to mówię tak z rok temu może. E, I następny odcinek nie, be-, nie będzie Kingdom Rushy. Może jeden Defense Tower się pojawi, ale Kingdom Rush nie będzie, bo to jest za długie, no i też ja sobie przechodzę tak for fun, nie? I, i to, to, to po prostu nie chodzi mi o takie dłuższe gierki, tylko takie właśnie typu tego. Tego typu. Dobra, lecimy, kurde! Jezus, ja kochałem tą gierkę, naprawdę. Ona była tak zajebista. Kurwa, jak to wygląda u was? Aha, no to fajnie. Wy macie tak rozpierdolone, to ja mam tak małe. Dobra, czy ja mogę się por-, Aha, bo ja muszę strzałkami się poruszać. No dobra, to, to może być ciekawe, wam powiem.
To oczywiście chodzi w tej grze o to, że musimy uratować galaksję, tu są levele, nie? Musimy zbierać te małe kapsułeczki. Jak zbierzemy wszystkie, to możemy tu uciec. I oczywiście le-, level na level będzie coraz ciężej. Więc dzisiaj pro-, pro-, planuję przejść dwa lub trzy światy przejdziemy, bo już później od trzeciego świata robi się ciężej trochę i trochę dłużej będą mi zajmować te levele, bo będzie trzeba na I Q je robić. No i to jest logiczne, no to na razie pierwszy świat to przejdziemy w dwie minuty może. Tu trzeba, oczywiście on działa może w taki sposób, wam pokażę, jak, jak oni wszyscy działają, żebyśmy raz poginęli z nich wszystkich. Czyli ten działa po prostu po dotyku, giniemy automatycznie. Ten działa w taki sposób, że jak weźmiemy, to nas zlaseruje. Po prostu musi być jakiś obiekt, właśnie te bateryjki lub te bloczki tutaj, które będą zasłaniały tego typa, żeby nas nie zlaserował. Więc on jest bardzo wkurzający. No bo jak nie da się przejść w niektórych miejscach, nie? Musisz kombinować. Ale to na razie jest bardzo proste, tu wystarczyło to dosłownie zrobić. Trzeci level też jest prosty. Naprawdę. Więc wiadomo, musimy tam przejść na dół do tego naszego pięknego gościa tutaj, tutaj, żebyśmy tutaj mieli bezpośredni dostęp. No i oczywiście tu gra chciała, żebyśmy wzięli te bloczki tutaj i se wsadzali tutaj, później tu, tu, ale jest lepszy sposób na przejście. Oczywiście oni nie nawalają. Zgijmy raz od nich. Jak mm, oni nawalają dopiero wtedy, kiedy się e, zbierze wszystkie bateryjki, więc on, oni tak działają. Patrzcie, bo teraz przechodzę koło nich, oni nie strzelają, więc oni... Mogę sobie tak naprawdę tak zrobić i... Dobra, tak nawet nie mogę zrobić. Myślę, że tak mogę zrobić. Poczekajcie, bo teraz mam mindfucka. Bo ja zawsze to przeczytałem tak. I później tak. No, więc... Więc tak to trzeba, bo nie, no to też strzelają przez ścianę, ale ściana nas blokuje, więc tu oczywiście nas nie zabiją. Trzeci level w pierwszym erpie, w pierwszym świecie powiedzmy, jest w każdym świecie po e, sześć leveli i jest sześć światów, więc jest trzydzieści sześć leveli ogólnie. To jest trochę na farcie, ale znaczy można by było na spokojnie, później to przenosisz tu, zamykać i tak dalej. Ja mam to gdzieś. A po prostu lecę na, na farta. Zablokowałem sobie tych na dole, o i on idzie na górę, więc ja już w G G wygrałem. Właśnie tak to mniej więcej wyglądać będzie, ale uwierzcie mi, że te le-, levele z, z, jakby z czasem będą coraz cięższe. Dobra, to jest ciekawe, naprawdę, to jest bardzo ciekawe. No obviously trzeba ich wypuścić tutaj. Tylko żeby dwóch ich wyszło, by było zajebiście. Żeby nie został ani jeden. Lub po prostu wyczaić czas, kiedy...
Dobra. Dobra, dałem radę, ale czasem oni bezpośrednio idą na dół i to mnie zabija od razu, więc to też trochę na farcie, ale to, to bardzo łatwiutkie, nie? Tego ogólnie. I ostatnia pla-, level w tej planecie, no już nawet sam się mylę. I właśnie, jak działają te bloczki? Te bloczki działają tak, że jak je połączymy, to pyk się złączają i znikają. Oczywiście tu mamy na górze tych guardów, więc ja zginę od nich, bo już straciłem wszystkie bloczki. Bo trzeba z-, zebrać te bateryjki, to trzeba mądrze zrobić. Pierwsze, co trzeba zrobić, to obvious to. Dla mnie. Później... Kurwa mać, nie ten przycisk. Dobra, jeszcze raz. Nie, nie wkurzajmy się, no spokojnie, to jest gierka z dzieciństwa, chłopie. Ja mam enjoying my time there, a nie jakieś wkurwianie. Dobra. Bym zrobił tak. I bym zablokował tego drugiego, bo trzeba i tak go zablokować. I tak go trzeba zablokować. I teraz jakoś tak bym zrobił. I mamy już jedno. Tu mamy drugie. I to będziemy mieć na te prawdopodobnie. Jeśli dobrze to zrobimy. Okej. Już, już mój tata przyszedł, więc za chwilę pewnie... Za chwilę pewnie się zmontuję. Znaczy na chwilę pójdę zamknąć drzwi. Otwarę, albo już pójdę. Albo... No dobra, już pójdę. Poczekajcie chwilkę. Dobra, wróciłem widzowie, bo mój tata ze sklepu se wrócił, więc na spokojnie. Żeby nam to nie przeszkadzał, jak nagrywamy. Zamkniemy drzwi. I teraz możemy wszystkie zebrać. To jest pierwszy świat, jest bardzo prosty. Nie wiem, czy dzisiaj... Albo zrobię, spróbuję zrobić dwa odcinki z tego, z tej gierki, ale po, po trzy światy. Może być ciężki, ciężko z drugim odcinkiem, ponieważ tam naprawdę w czwartym, piątym, szczególnie w szóstym, to naprawdę są ciężkie levele i trzeba tam myśleć. Bo już nie do końca pamiętam ich na pamięć. Niektóre pamiętam tak fajnie, że one były spoko i trudne. O, i widzimy, że tu już jest trochę ciężej. Ale na początek wchodzimy w to. I oczywiście te gady się też aktywują. Chyba o tym nie powiedziałem, jak, yy, jak dopiero zbierzemy bateryjki. Ale one są zbyt szybkie yy, z tego, z doświadczenia. Więc my po prostu zrobimy, sobie zakleimy je wszystkie tutaj, żeby ani jeden nam tu nie uciekł. Proszę bardzo. I to jest oczywiście już drugi świat, nie? Więc my już tu przechodzimy, wchodzimy w drugi świat. Mamy tam gwiazdeczkę już jedną.
Jest git. I powinno być git, to powinno wystarczyć nam. No na sto procent myślę, że to przejdziemy. Chyba że jakiś błąd popełnię, bo ten zacznie strzelać, to on zanim nam nas dostrzeli stąd, to... No to my już sobie pójdziemy bezpośrednio do naszego samolociku, powiedzmy, i lecimy w dal. Pękają szyby. O, to jest jakieś... W ogóle ta planeta wygląda jak jakieś kulka... Kulka, nie wiem, jakiegoś gąbki. Kulka gąbki. Co jest śmieszne, ale no. Dobra, tu trzeba uważać. Logiczne to jest. Dobra, i zbierzemy to teraz. To jest jedno z cięższych. Trzeba na mózg go ograć. O, dobra, już teraz. Nice, dobra. Dało mi się na mózg go ograć. Łatwiutko. Dobra, to jest ciekawy level. No tu zabierzemy sobie. Tu jeśli zbierzemy i szybko uciekniemy, to damy radę, tylko gdzieś trzeba dać tego plusa. Chyba tu po prostu. Tak mi się wydaje. No, sprawdźmy to. Dobra, jest, żyjemy. Dobra, żyjemy. Okej, to zatrzymuję, tak? Dobra, to, to jest akurat łatwe. To jest akurat łatwe. No. Ale będą coraz cięższe. Może jak szybko pójdzie, to zrobimy czwarty świat trochę, żeby tam... O kurde, jak ja to zrobić chcę? A pamiętam, weźmiemy sobie tutaj jednego. O, tak, i trzeba właśnie zablokować tego, bo nie będziemy mieć dostęp. Teraz już będziemy mieć. Go trzeba tutaj łatwo rozegrać. I teraz pyk, i żeby nie wyszedł, nice. Zdążymy, nice, dobra. Bo on nie, tak randomowo działa ten po lewej gościu taki. Czarny. I czasem on po prostu idzie na nas, a czasem ma wyjebane, więc to jest takie randomowe też trochę. No ale jest git, żyjemy. Dobra, to jest bardzo fajny level, dobrze go wspominam. Pójdziemy jedno do przodu, tylko teraz uważać. I ten teraz będzie blokował, więc to trzeba też tak na mózg. Dobra. Bo to mogę wziąć i tu na spokojnie już mogę do końca. Dobra, to jest bardzo fajny level. To jest bardzo fajny level. Dobrze go wspominałem. I został ostatni z tego, z tej planety, więc naprawdę te planety szybciutko i lecą. Bardzo mi się to podoba. A ja szczerze to można zrobić chyba na YOLO. Jakby ja kiedyś ustawiałem sobie te bloczki mniej więcej i, i tego, a to bez sensu jest chyba. Popatrzcie, jakie to jest proste.
No, to nawet nie trzeba było rozwalać tych bloczków, żeby blokować te strzały, bo na szybko da się to przejść. Kolejny planeta zrobiona. World complete, oczywiście, że tak. I raz zostaje nam trzeci świat, może czwarty przejdziemy jeszcze dzisiaj. Bo ile mamy minut odcinka? Będzie bardzo mało. dwanaście to nie jest dużo. To nie jest dużo, widzowie. Dobra, to jest trochę więcej myślenia. No, od trzeciego świata to już się zaczyna. Dobra, ale z tego pamiętam, to obvious trzeba było co zrobić? Chyba tak. Kurde, tego ja nie pamiętam. Tu chyba było trzeba zburzyć. Ja coś źle, źle robię, na pewno. Ja już coś zrąbałem. Może nie? Poczekajcie, to wywalmy sobie tutaj, bo i tak nic z tym nie zrobimy. To jakoś ten bloczek wycackać. Może tak zróbmy. Tyk, tyk. I tyk. Będzie chyba git. Chyba będzie git. Dobra. Możemy sobie zebrać tego chłopczyka. To oczywiście tu. Tylko nie wiem, czy jak wejdziemy tu, to chyba prawdopodobnie nie zdążymy tak zrobić szybko. Ale mamy jeszcze jeden bloczek do dyspozycji. Więc to się powinno udać i tak. Tylko trzeba na spokojnie robić, żeby tutaj nie strołować niczego. No, będzie git. Dobra. Ech, ale się już trochę tu trzeba było więcej się namyśleć. Ale to jeszcze jest luzik, to jeszcze jest luzik. Później jest ciężej. To jeszcze jest na luzie przejś- do przejścia. Planet Nergal. Ciekawy planet. Aha, dobra, to było to. Dobra, więc taktyka taka mam zawsze. O. Teraz do ściany będziemy ich robić. Co dwa teraz, teraz znowu co dwa, co dwa i powoli do ściany ich pchamy, do samego końca. Ale nie trzeba do końca, ale ja zawsze lubiłem do końca robić. I pyk, już się nie ruszą. To samo z tym. No już, już będzie git. Tutaj najlepiej do lewej ich tutaj wcisnąć. No jakby przeszło tu ten drugi, to by było git. Tylko się obawiam, że on nie przejdzie tutaj.
Że teraz będzie krążył. Mogłem zamknąć do lewej i spróbować jakoś tak. Chociażby było gorzej. Po lewej, po prawej jest więcej miejsca. Dobra? Kurde. No teraz to jeszcze będzie ciężej. Tylko proszę, nie idź do... Dobra, nice. Jego... To są takie zjeby czasem. Dobra? Nice. Dobra, udało się. Trzeba było poczekać trochę. Pamiętam, że trzeba ich właśnie do prawej docisnąć. No idź tam, idź tam, idź tam, mordo. Halo. Dziękuję bardzo. Ale oczywiście teraz z tego tu też trzeba dorąbać. G G. I tego na pewno trzeba tutaj. No i tu będzie G G. Dobra, to jest też do przejścia. Na luzie. Ciekawe, co my tutaj mamy. To kojarzę. To kojarzę tak szczerze, tylko tu, tu żebym tak nie zrobił głupio. Oczywiście nie wytłumaczyłem wam, te takie gady to jadą. To było z wcześniej tam. Po prostu one jadą po... One nam, nas nie zabijają. Kurwa, no teraz tego nie przejdę. Dobra, to może być ciekawe. Dobra, myślę, że mogę to zrobić na luzie, to jakby nic, w niczym nie przeszkadza. Eee, myślę, że to mogę zrobić w taki sposób. I myślę, że to mogę zrobić w taki też sposób. Nie jest to głupie póki co, co robię. Zbierzmy sobie tu na dole, później tu na górze, tak. I powinno być git. Powinno to przejść. Jest dobrze. Jest dobrze, widzowie. Nie no, ta planeta trzecia za szybko pójdzie. Jak już mamy szesnaście minut, to zrobimy czwartą planetę. A później drugi odcinek z piątej i szóstej, bo będzie cięższy. Albo tak trochę czwartej. Kurde, no to już jest cięższe. Dobra, albo na YOLO w sumie. LOL. Dobra, tego się nie spodziewałem. Zawsze tu jakoś kombinowałem, jak je zatrzymać i mi się to udawało po jakimś czasie. Ale na YOLO tego chyba, no może raz przeszedłem. Bo coś kojarzę, że udało się to na YOLO zrobić, więc musiałem to przejść. No oczywiście musimy te wziąć, więc musimy wyjść z tego. Teraz tu musimy posunąć. To będzie łatwe. Łatwy level akurat. Ale jest fajny. Tutaj, tutaj go trzeba teraz tak ciachnąć i trzeba dać mu przejść i do prawej można iść. Bardzo fajny level. Przyjemny. Jest dobrze.
I ostatni level z tej planety. O kurde. Dobra, ja to kojarzę. To było super. Pyk. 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 Pyk, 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 pyk. Nice. Dobra, widzowie, jednak nie będę robił czwartej planety, bo... No bo co jeśli w taki sam sz- szybki sposób przejdę następne trzy planety, no. Najwyżej będzie jutrzejszy odcinek trochę dłuższy. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro na, w drugiej części z tej gierki, w której będziemy przechodzić czwartą planetę, Planet Minurta. Planet Minutra. Minuta, tak. Oczywiście tu można hinty w ogóle, ja nigdy nie brałem tych hintów. Oczywiście już mamy trzy pierwsze planety, jeszcze zostały trzy, Saturn, yy, Słońce i jakby Jowisz, czy coś takiego. Zobaczymy. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się jutro w drugiej części z tego, z tej pięknej gierki. Siema, yo!